Nie ma to jak wstać sobie z łóżka, zabrać gazetę i przeczytać, że... What? Jcobplay aresztowany? Matko Boska, ja nie wiem, czy te gazety zwariowały. Leżę sobie w łóżku, nic mi nie jest, a ci oczywiście szukają sensacji. I oczywiście zerwały się telefony, coś się stało, coś się dzieje, bo w gazecie przeczytali, że jak coś, no po prostu masakra, to co czasem wymyślają te serwisy, to jest niewiarygodne. Ja nie wiem, skąd oni te informacje biorą, bo chyba trzeba mieć podparcie jakieś, żeby coś stwierdzić, prawda? Ach, no ale mniejsza o to, bo dla mnie był ważniejszy mecz z Udinese. Jak widzicie, zacząłem go od strzału w poprzeczkę po raz enty w mojej karierze, już nie liczę nawet tego. 7. minuta, Udinese atakuje, ale na szczęście nie trafiają. Ja byłem ciągle rozproszony tym wszystkim, co się stało rano, no bo no, czy ktoś by się nie przejął czymś takim? No bez przesady. 41. minuta, na szczęście mam was, żeby wam powiedzieć, że wszystko jest w porządku i to idzie na cały świat, na szczęście. 45. minuta, spróbowałem za pola karnego i te buty faktycznie dobrze się spisują, aczkolwiek jeszcze nie dałem mi nie dały mi gola. Tutaj ja ponownie próbowałem, a czemu nie dobił tego mój kumpel z drużyny, nie mam zielonego pojęcia. 69. minuta i może teraz leci, ach, nie. Nie tym razem, 85. minuta. I moi drodzy, to było bardzo ładne obrócenie się i strzelenie bramki Oliwiera. No, szacunek dla niego naprawdę. Nie wiem, czy sam bym tak dobrze się zachował w tej sytuacji, dlatego cieszy mnie bramka w 87 minucie. Mecz mój nie był dobry. To było widać, że coś było nie tak rano. Ja ciągle nie potrafiłem się skupić. Byłem totalnie... Może to przeciwnicy, może ktoś z Udinese tak napisał. No bo potem nic nie gram. Co prawda wygrywamy na całe szczęście, ale otrzymuję 6-5 oceny. Co to jest? No właśnie, co to jest? Teraz przyszedł czas na mecz z Cesną. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam te nazwy drużyn, ponieważ jeszcze mój włoski nie jest idealny. Ciągle się uczę, oczywiście biorę lekcje, tak jak to kiedyś mówiłem, no ale ciężki język, ciężki język. Poza tym nie mam aż tyle czasu, bo jednak treningi dużo zajmują. Okej, przejdźmy w pierwsza akcja w 5. minucie. Tu mieliśmy już okazję, ale Jovetic niestety nie udało mu się tego strzelić. Teraz ja prowadzę piłkę, 17 minuta. Tutaj dribbling przed polem karnym, ponownie dribbling i moi drodzy w uderzeniach. Czemu, czemu, czemu mogło się to zakończyć piękną bramką, no ale niestety. 21 minuta, 21 minuta i moja lewa noga uderza i to są... I może teraz powoli siła tych korków powróci. Znaczy powróci, raczej się rozpocznie, bo tak naprawdę niewiele jeszcze w nimi strzeliłem. Ale ta czerwień daje mi siłę, przysięgam wam, że gra mi się o wiele lepiej. Pomimo tego, że jeszcze nie jest to widoczne w ramkach. 34, 39 minuta, przepraszam. Tutaj mogłem strzelać, ale zdecydowałem się, że będę drużynowy i podam do Della Rocca, ponieważ ten zawodnik zasługiwał na to. To jest bardzo dobry rozgrywający, przynajmniej u mnie w drużynie i naprawdę dobrze mi się z nim gra. Dostał bramkę, ja też miałem tam strasznie mało miejsca, więc asysta na moje konto zawsze się przyda. No, a my wygrywamy 2-0. 56 minuta i pędzę po skrzydle. Fake shot, fake shot, idziemy dalej. Pole karne, uderzenie. Wow.
Troszkę niżej byłaby bramka. 65 minuta tutaj walczą piłkę, każdą piłkę. Balans ciałem, piękne przejście. Idziemy dalej, dośrodkowanie. Czy to będzie bramka? Czy to będzie bramka? Prosto w bramkarza. Szkoda, szkoda. Kolejna akcja już za chwilę, 85 minuta. I moi drodzy, 85 minuta. Dostaje piłkę, Jcob pędzi na bramkę. Jcob, Jcob i buty uderzają. A raczej moja lewa. Znowu lewa noga. Zauważyliście? Bardzo dziwne, bardzo dziwne, bardzo dziwne. Muszę to przeanalizować, muszę to przeanalizować. Czemu mój mózg automatycznie wybiera tą nogę jako tą lepszą? No, w sumie ta była ciężka, ciężka sytuacja na prawą, więc się nie dziwię. 89 minuta, czyli mamy chwilę potem. Ponownie my atakujemy. Tym razem, co zrobię ja? Piękny Olemu założyłem, ale teraz już nie wyszło. Niestety wybijałem piłkę i mecz kończy się naszą wygraną 3-0. Ja jestem jak najbardziej z siebie zadowolony. No i to jest teraz ciekawa sytuacja, bo mamy puchar. Znaczy mamy puchar, walczymy o puchar. Copa Internazionale w FIFA oczywiście. I przeciwko tej samej drużynie, czyli Cessna, ponownie staje przeciwko nam. I czy potwierdzimy naszą klasę, czy pokażemy, że umiemy strzelać, że to wcześniejsze zwycięstwo nie było przypadkiem. No to zobaczmy, prawda? Jedziemy. 10. minuta. No i deszcz pada. Deszcz nie pomaga absolutnie w żadnej grze. Tutaj udało mi się trochę podryblować przed polem karnym uderzenie, ale ponownie nie trafiłem tak, jak tego chciałem. 38 minuta. 38 minuta i teraz, moi drodzy, uderzenie i mamy bramkę na 1-0 w 38 minucie. Poezja, poezja. Trochę mi deszcz chyba pomógł, bo piłka się poślizgnęła, zmyliła lekko obrońców i dało mi to szansę, żeby uderzyć tą piłkę. 43 minuta, czwarta już praktycznie. Chciałem zwodzić do środka pola karnego, ale zostałem zablokowany, potem wykorzystał to jeszcze jeden z moich kumpli. Tutaj uderzenie za pola karnego, ale bramkarz lewa noga obronił. Mamy rzut rożny, rzut rożny. Czy coś z tego wyniknie rzutu rożnego? Chciałem przewrotką to strzelić, bo byłoby ładnie, niestety jeszcze muszę się wiele nauczyć. Brakuje mi trochę siły, mam takie wrażenie. 49 minuta i nie wiem, jak to złapałem. I ponownie lewa noga daje nam gola. Tutaj musiałem się trochę potarzać, padał na mnie deszcz, nikt nie chciał się do mnie przyłączyć, bo mi smutno, ale prawa chwyciła, lewa uderzyła i sprawę całą zakończyła. Mamy 2-0, dzięki mnie, no nie czarujmy się, tutaj bardzo ładne uderzenie z rzutu wolnego. Też bym chciał powykonywać trochę rzutów wolnych i karnych. No ale trudno. 75 minuta, a techniczne uderzenie nie takie jak miało być. 90 minuta, czyli już praktycznie sam koniec. Uderzenie, tutaj słupek i przestrzelenie w fatalnym stylu zawodnika, napastnika Cessny.
No i wygrywamy 2-0. Moje dwie bramki, cieszę się jak najbardziej. 9-6 ocena meczowa. I tak, moi drodzy, udaje nam się wygrać. Przechodzimy dalej do ćwierćfinału. Jak sobie z nim poradzimy, zobaczymy. A to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zapraszam na Twittera i Facebooka i do usłyszenia kolejnym razem.